Cześć, <clears throat> witam Was w kolejnym materiale. Znowu mamy Akademię Taktyczną, w tym przypadku zajmiemy się e, nieumarłymi. E, a mianowicie to jest jedna z frakcji, która chyba na wyższych poziomach trudności ma najgorzej, tak mi się wydaje, bo pomimo silnych, legendarnych bohaterów, e, jednostki początkowe nie są najlepsze. W tej późniejszej fazie również do najlepszych nie, nie należą. Za chwilkę do tego przejdziemy, ale zanim to zostawcie suba, żeby nie przegapić kolejnego materiału, a jak Wam się film podoba, to zostawcie łapkę w górę i zobaczcie inne moje materiały, bo też myślę, że są ciekawe. Eee, I mam nadzieję, że Wam ten materiał również się spodoba. Eee, przejdziemy e, od razu do jednostek, sobie je omówimy. Eee, to będzie pierwsza część, czyli do trzeciego tieru zajmujemy się jednostkami. Eee, I teraz tak, ta frakcja nie posiada jednostek strzelających i to jest gigantyczny minus już, jeżeli chodzi o poziom bardzo wysoki, bo na wysokim jeszcze to tak nas nie boli, ale na bardzo wysokim i legendarnym jest to naprawdę cierniem w oku dla każdego gracza, tak mi się wydaje, szczególnie na początku, ponieważ piechotę pierwszotierową mamy bardzo słabą, zombie plus szkielety, słaba dyscyplina, to jest jednostka nieumarła, więc jeżeli ta dyscyplina mocno spadnie, będziemy mieli więcej strat, to jednostki same nam zaczynają umierać, tak? To nie jest tak jak w przypadku skawenów, że jednostki zaczną nam uciekać, gdzie skaweni posiadają większą dyscyplinę. E, tutaj po prostu te jednostki zaczną nam wszystkie wymierać i to jest już duży minus, ponieważ przeciwnik piechotę ma lepszą, nawet jeżeli gra tą samą frakcją, to piechota jest lepsza. E, mimo wszystko możemy wskrzeszać te jednostki naszymi zaklęciami, ale na początku wiatrów magii nie mamy tak dużo. E, w późniejszej fazie oczywiście to jest łatwiejsze i mamy dostęp do lepszych jednostek. E, natomiast na początkowej fazie no, te zombie i szkielety są słabe. Bardziej korzystamy ze szkieletów, jeżeli do nich mamy dostęp. W tym przypadku wziąłem sobie tutaj do omówienia nie tyle co Manfreda, tyle że Manfred ma gorszy start niż Vlad, dlatego że posiada tylko jedną w zasadzie mocną jednostkę na start, jest to Varghulf, a drugą jest po prostu sam bohater, tak? Tutaj w przypadku Vlada dostajemy jeszcze jednostkę, do której za chwilę przejdziemy, która mocno ułatwia na starcie. Natomiast jest jedna taktyka opierająca się na szkieletach i zombie, głównie na szkieletach, i tutaj bardziej to polecam robić. Nietoperze, mało jednostek, małe obrażenia, brak przebicia tej, tego pancerza, mimo że na jednostkach strzelających radzą se lepiej niż słabo, bo nieźle też sobie nie radzą, ponieważ ta jednostka jest po prostu słaba. Jeszcze ma słabe, słabe przebicie pancerza, to jest jedyny jej benefit, kosztuje dziewięćdziesiąt utrzymania.
To jest dosyć dużo, gdzie za szkielety płacimy siedemdziesiąt i mamy jednostek po prostu więcej. Złowieszcze wilki już troszeczkę lepsze, ponieważ większa mobilność, więcej jednostek. Mimo że nie latamy, nie możemy przedrzeć się przez jednostki piechoty, to możemy często lurować. I też jest jeszcze jedna taktyka, którą wytłumaczymy sobie na podstawie własnej bitwy, tak jak to robiliśmy w niektórych materiałach wcześniej. Pierwszy tier jednostek raczej słaby, najbardziej polecam szkielety. I co za tym idzie, tutaj przytoczymy sobie jedną z technologii, mianowicie dążymy jak najszybciej do, za chwilkę tutaj znajdę, minus sto procent utrzymania dla jednostek szkieletów wojowników i szkieletów włóczników. To będzie się opierało też na jednej z taktyki, którą ja na przykład korzystam na tych wyższych poziomach trudności, jeżeli chodzi o nieumarłych. Daje nam to sporo, ponieważ za szkielety zamiast płacić siedemdziesiąt pięć, które są słabe, płacimy zero, czyli płacimy tylko za utrzymanie kosztu bohaterów. Staramy się mieć jak najwięcej czarodziei, co za chwilę do tego przejdziemy, ponieważ na drugim poziomie dostajemy nekromantę, który ma jedną z najlepszych lore magii w grze, czyli wskrzeszanie, duże obrażenia magiczne. To samo legendarni bohaterowie, bądź też bohaterowie z pocałunków. I te zaklęcia są bardzo, bardzo ważne w walkach. To jest jedna z rzeczy, którą trzeba mieć na uwadze. Ta frakcja bez magii na starcie jest praktycznie do niczego. Można też upiornych królów, natomiast nie wydaje mi się, żeby to drzewko było opłacalne, czy to w późniejszej fazie gry, czy wcześniejszej. Jedyna jednostka stąd przydatna to jest ten magnetyt, ponieważ e, chyba nawet nie magnetyt, tylko ta druga jednostka, e, czyli ścierwowóz piekielny magnetyt, bo on daje tutaj e, regenerację jednostek dwa wszystkim w obszarze, także to jest jedna jednostka jakkolwiek opłacalna, ale mi się wydaje, że to drzewko nie jest w ogóle opłacalne, e, oprócz bohatera. Wolimy już bardziej robić więcej tych nekromantów, e, moim zdaniem. To drzewko jest raczej nieopłacalne. Kawaleria jest w porządku, tyle że znowu mamy tą dyscyplinę, tak? Czyli tracimy ileś jednostek, te jednostki nam umierają. Natomiast na otwartym polu bitwy kawaleria jest przydatna, ponieważ dwa oddziały możemy klajstrować jednostkę przeciwnika, ona szybko traci dyscyplinę, szybko ją zabijamy. To samo przy psach opowiem w tej własnej bitwie. Jeżeli chodzi do trzeciego tieru, to na tym drzewku raczej się nie skupiamy. No chyba że ktoś musi tą kawalerię, to dwa oddziały, myślę, że jeżeli mamy na to slot, można. Przechodzimy do jednostek piechoty. Cmentarne gule, całkiem silne, mimo że nie mają przebicia pancerza, to posiadamy truciznę. Uda mi się pokazać, uda. Mamy minus prędkość, podstawowa siła broni, obrażenia broni przebijającej pancerz. Troszeczkę wyższa dyscyplina, troszeczkę wyższa prędkość, ale statystyki dalej nie najlepsze. Ale tu już jednostka jest lepsza niż zombie czy szkielety, Na samym początku, bo później szkielety mam za darmo, więc wolimy zaoszczędzić te dwie jednostki szkieletów zamiast cmentarnych guli. Szkielety włócznicy to po prostu premia przeciwko dużym jednostkom, ale i tak raczej preferujemy szkielety wojownicy. I teraz przechodzimy do grobowej straży, która jest niezła. Duży pancerz, wyższa dyscyplina, premia przeciw piechocie. Jeżeli mamy dostęp do starożytnej zbrojowni i jesteśmy w stanie utrzymać kilka oddziałów tej jednostki, bo raczej gramy tak, że chcemy mieć jak najwięcej, jak największą ilość bohaterów ze szkieletami tymi darmowymi, to jak najbardziej, mimo że piechota przeciwnika będzie silniejsza, to ona jest dużo, dużo skuteczniejsza niż zombie, czy szkielety, czy cmentarne gule. I przechodzimy do trzeciego tieru, czyli to, co jest najlepsze na początku. I tak jak powiedziałem, Vlad ma dostęp na początku do Wargeistów, zaczyna z nimi i może ich rekrutować na początku. Nie ma dużo jednostek na start, ale jednostka posiada szał, przebicie pancerza i duże obrażenia, mamy siłę broni sto. To jest jednostka latająca, prędkość duża, dyscyplina spora. Potężna jednostka, szczególnie w początkowych oblężeniach. Jeżeli gramy dużo w skupisku albo chcemy wyeliminować jednostki dystansowe, bardzo silna jednostka. Dlatego Vlad ma łatwiej i ją już się opłaca, ale tak jak mówię, dwieście pięćdziesiąt utrzymania to dużo, jeżeli jesteśmy w stanie jak najbardziej. Druga jednostka to Varghulf. Mimo niskiej dyscypliny mamy dużo większą siłę broni, duża prędkość, szarża. Pancerz nie za duży, ale posiadamy jeszcze regenerację, tutaj troszeczkę zasłania. O, mamy regenerację, więc ta jednostka jest wytrzymalsza po prostu i mimo dużego kosztu utrzymania jest moim zdaniem opłacalna w początkowej fazie gry. I potem przechodzimy jeszcze do cmentarne poczwary. Mamy zatrute ataki, siła broni też dosyć wysoka, ale dyscyplina niska, pancerz niski, mało jednostek, duży koszt utrzymania. Tutaj już bardziej bym polecał, jeżeli chcemy się zabijać o tą truciznę, to już bardziej cmentarne gule albo właśnie grobowa straż. No i grobowa straż z halabardami. Tutaj jeszcze oprócz premii przeciw piechocie mamy przebicie pancerza, ale większe utrzymanie mamy, tak? Spory pancerz bez tarczy, tutaj troszeczkę słabiej, natomiast również jednostka opłacalna, jeżeli mamy możliwość, to też z niej korzystamy, ale tak jak powiedziałem, głównie korzystamy ze szkieletów, magowie, bohaterowie i jak mamy dostęp do, do tych silniejszych jednostek, czyli Varghulf, Vargheist i Grobowa Straż. Nareszcie raczej się nie skupiamy, ewentualnie możemy się skupić jeszcze na tych złowieszczych wilkach, ale też nie za dużo oddziałów, dwa albo cztery maksymalnie, to za chwilę do tego przejdziemy i myślę, że omówienie tych jednostek tutaj sobie zakończymy, przejdziemy do własnej bitwy, pokażę Wam jeszcze, o co chodzi, yy, więc szybkie cięcie.
E, no i tutaj na szybko, e, jeszcze zanim przejdziemy do własnej bitwy, nie będę mówił, jakie jednostki do tego trzeciego tieru, natomiast jeżeli chodzi o bohaterów, to oczywiście legendarny bądź bohater z pocałunków, bądź taki, jaki mamy dostępny, najlepiej czarodziej. E, to znaczy każdy jest praktycznie czarodziejem, e, ale może być słabszy, tak jak na przykład e, Strigoi są chyba troszeczkę słabszymi czarodziejami, natomiast w walce są e, troszeczkę lepsi niż magowie. No ale staramy się mieć jak najwięcej czarodziei, czyli tych nekromantów, najlepiej z trzech plus bohater albo dwóch plus bohater, bo wtedy możemy rzucić zamiast jednego wskrzeszenia trzy. Natomiast na początku dwóch bądź jeden plus bohater wystarczy, bo i tak nie mamy tyle wiatrów magii, ale zazwyczaj rzucamy tylko wskrzeszenie, bo ten czar, który zadaje bardzo dużo obrażeń, mianowicie powiew śmierci, kosztuje bardzo dużo wiatrów magii, więc wolimy po prostu dłużej wytrzymać i cały czas walczyć bohaterami, zadawać te obrażenia e, powoli, ale skutecznie, niż rzucić zaklęcie, które nam zwiększy, zmniejszy wytrzymałość. Obrażeń nie, możemy nie zadać tak dużo, bo jednostki będą rozbite, więc zabijanie dwóch oddziałów e, dwudziestoma wiatrami magii to dosyć mało, gdzie e, dzięki wskrzeszaniu e, możemy, e, tu mamy sześć, czyli rzucam trzy razy, możemy wytrzymać o wiele, wiele dłużej, bo jeszcze wskrzeszamy nasze jednostki, więc to po prostu da nam więcej na starcie. E, nie mówię o, o późniejszej fazie gry. No i oczywiście bohater. E, ja oczywiście sobie tu szybko wybiorę armię. E, pokażę wam to na szkieletach i wezmę te psy. E, to od razu sobie zaznaczymy psy. E, pokażę wam te Wargeist, oczywiście Wargulf. E, i weźmiemy sobie reszta szkieletów. Raczej zombie nie robimy, chyba że musimy, bo nie mamy innej opcji. E, jeszcze jeden oddział. No i tu weźmiemy sobie w tym przypadku, tak jak yy, wiem tam, Manfreda. I za chwilkę się znów widzimy. Yy, więc tak, tutaj jeszcze raz powtórzę, bo czasami mm, są nieporozumienia. Chodzi o kampanię, o poziom bardzo wysoki wzwyż yy, i chodzi o początkową fazę gry, bo to też jest dosyć ważne. Yy, jeszcze nie ustawiłem jednostek, natomiast szybka taktyka, którą mówiłem z psami. Mianowicie dwa oddziały. W początkowej fazie psy po prostu są tańsze, dlatego wolimy psy niż kawalerię. Jeżeli mamy dostęp do tej kawalerii i budynek, no to można z tej kawalerii wtedy. Załóżmy, że ta jednostka jest jednostką przeciwnika, bo przeciwnik, komputer czasami rozdziela takie jednostki, a nasze pieski stoją sobie tutaj. No i oczywiście ta jednostka podbiega, my rozbiegamy na dwie strony, prawda? Na lewo i prawo nasze pieski. Oni się skupiają na przykład na jednych, czyli zmierzają sobie tutaj. No i my wtedy klajstrujemy tą jednostkę. I teraz tak, jednostka ta ma odsłonięte flanki, czyli mniejsza dyscyplina.
Atak od tyłu, zmniejszona dyscyplina. Zadajemy więcej strat, jednostka jest otoczona, zmniejszamy mega dyscyplinę i nawet te psy są sobie wtedy w stanie poradzić. Mimo że nie są najlepsze i być może je stracimy, to pojedyncze oddziały można łatwo wyłapywać. Jest to skuteczniejsze z kawalerią albo w leśnych elfach, czy to w innej frakcji, która po prostu te jednostki ma mobilne silniejsze. Natomiast tu również to działa, gdzie psy jeszcze możemy oczywiście wskrzeszać. I te słabsze jednostki, walczymy głównie z Imperium, po prostu są szybko wybijane. Ci, czy kusznicy, czy ta piechota, mimo tych lepszych statystyk, jest łatwo zabijana. To jest jedna z taktyk. Oczywiście tutaj te wargeisty, silna jednostka piechoty. I teraz tak, staramy się bohaterów trzymać w środku. Jeżeli umrzą, umrą nam bohaterowie, aura dyscypliny się zmniejsza, dyscyplina naszych jednostek spada, morale nam spadają, jeżeli bohater nam umiera, w tym przypadku lord. I jest, że tak powiem, przysłowiowy kibel, tak? Bardzo mało możemy zrobić. Jest taktyka na szkielety, już wam ją pokazuję. Zazwyczaj staramy się zmieścić w trzech, czterech oddziałach. Jest to trochę cheezowania, natomiast jest to skuteczne, a skuteczniejsze na pewno niż, e, e, niż inna taktyka, tak mi się wydaje, szczególnie na początku. I je sobie tak stakujemy, tak? Można robić na trzy, na cztery oddziały i wtedy te jednostki przesuwamy do przodu, tak? Czyli za pomocą strzałek e, można sobie te jednostki przesuwać do przodu, bohaterowie w środku i oczywiście Varghulf również w środku, bo jeżeli rzucimy go samego w wir walki, to on dosyć szybko umrze, bo ma niską dyscyplinę, niski pancerz i obrony w zwarciu też nie ma tak dużej, także musimy na to bardzo, bardzo uważać. E, to jest dosyć ważne. I w takim klajstrze nasze jednostki otrzymują mniej obrażeń, bo obrażenia rozdzielają się na więcej jednostek. Bohaterowie tak szybko nam nie umrą, bo dzieje się ta sama sytuacja, czyli to się tak wszystko napędza w tej formacji. I Varghulf to samo, mimo że się regeneruje, to wtedy praktycznie nie traci zdrowia, dopóki ma regenerację, a zadajemy ogromne obrażenia. I kolejna rzecz. W momencie, kiedy jednostki sobie, gdzie to zaklęcie? Yy, wskrzeszamy. Tutaj, a zaraz, tutaj musimy sobie zmienić lore magii. Hmm, a gdzie jest to zaklęcie? E, mamy tutaj, e, nie wiem, czy to było na tym zaklęciu, ale chyba tutaj nie ma ograniczenia. E, tak, tutaj nie ma ograniczenia, bo wiem, że na niektórych zaklęciach jest, e, że możemy wskrzeszać tylko, czy leczyć do czterech jednostek, ale to jest chyba w lore życia. Tutaj, jeżeli rzucimy, pozwolę sobie rozpocząć, jeżeli rzucimy to zaklęcie, e, na ta, e, znaczy wzmocnione, przepraszam, zaklęcie, bo tu rzucamy wzmocnione, to wszystkie jednostki w tych obszarach powinny być wskrzeszane, tak? Tutaj podświetla nam się jedna jednostka, natomiast ja nie widzę tutaj ograniczenia.
E, ograniczenie jest tylko tyle, ile zdrowia możemy wskrzesić, natomiast wskrzeszamy wszystkie jednostki zawarte w tym obszarze. E, dlatego to jest też skuteczne dzięki temu. No i oczywiście w takiej formacji łatwiej nam jest rzucić powiew śmierci, bo przeciwnik ma mniej obszaru do nas atakowania. Jeżeli tych jednostek zestakuje naprawdę dużo przy naszych jednostkach, to wtedy możemy usunąć siedem oddziałów i wtedy to nam się opłaca bardziej niż oczywiście wskrzeszanie, prawda? E, Jeżeli chodzi o wczesną fazę gry nieumarłymi, to tyle. Jeżeli jesteśmy w stanie i posiadamy wargulfy, to sobie oczywiście wletujemy nimi od tyłu albo atakujemy łuczników, którzy są dla nas największym zagrożeniem w tym wypadku, ponieważ łucznicy bardzo łatwo wystrzeliwują nasze jednostki. Eee, Także to jest wszystko, jeżeli chodzi o tą początkową fazę gry nieumarłymi. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Tak jak powiedziałem na początku, łapka w górę, sub, żeby nie przegapić kolejnego materiału. I mam nadzieję, że właśnie się w kolejnym materiale zobaczymy. To ode mnie wszystko. Cześć.